Chciałem mu wyjąć rurkę, żeby się nie męczył.
Zboczeniec!
A gdzie to jest wsadzone?
Ja bym ci powiedziała, ale się wstydzę.
Ja wiem, że liryka liryką, ale takich słów się nie używa.
Jesteśmy nienormalni.
Widać rower.
Ua.
Czy to było erotyczne?
Słucham?
Słucham?
Nie wiem. Erotyczne?
Trzy, cztery.
Spadkobiercy.
Obie zapomniałyśmy. Obie zapomniałyśmy. Warren, myśmy zapomniały.
Jak mu wyrwiemy rurkę, będzie mniej spadkobierców.
Aha!
Ja powiem tak, ja w ogóle próbowałam nie grać tej roli, próbowałam w ogóle, nie wiem, coś, e, e, no po prostu reagować, tak? <laughs> Reagować na to, co się tam dzieje i tyle.
Um, a zagrałaby pani jeszcze w Spadkobiercach?
No i ja tak się zdziwiłam, że to już, bo myślałam, że dojdziemy do jakiejś puenty, <laughs> ale mi się chyba nie udało. <laughs> Zadania mi się chyba nie udało zrealizować. <laughs> Tak, tak, e, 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 tak próbowali, tak, tak zdecydowanie, ale <laughs> powiem szczerze, że, że żeśmy się trochę chyba zaplątali w ogóle w jakieś takie... Masz zobacz?
Harry, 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 potrzebny Harry, przepraszam.
No przedziwnie, przedziwnie. E, e, nie, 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 nie zdążyłam wykonać zadania.
A jakie miałeś zadania?
<laughs> Miałam być siostrą przełożoną. No i właściwie to nie wiem, a może ja wykonałam to zadanie, może właśnie Doris się przekonała, że trzeba jechać, że trzeba jechać do Mozambiku, wiesz, leczyć dzieci, pomagać i tak dalej, i tak dalej.
Reżyser co powiedział?
Może to się wszystko jakby, wiesz, tak nie wprost zrealizowało.
To jest czas, w którym będziemy gościć naszego gościa. Edyta Jungowska, zapraszamy!
Czy grała w tej scenie?
Nie.
To już ci mówię. Ty właśnie jesteś siostrą zakonną, która w tej, na tej...
Ale przełożoną? Wielokrotnie.
To już zależy od ciebie. Na pewno ekscentryczną.
Okej.
Słuchaj, teraz to i ty jesteś y, osobą, jesteś y, siostrą zakonną, która właśnie w tej placówce misyjnej w Mozambiku była i będziesz przeprowadzała rozmowę właśnie z Dorim, która tam chce się koniecznie wybrać.
Okay. Wiesz co, tak jakby się nie zastanawiałam nad tym, jak będzie.
Ale nie czułaś jakiejś takiej pustki w głowie?
Wiesz co, o, <laughs> siedziałyśmy tutaj razem z Doris i ona mówi tak, słuchaj, wiesz co, o, nie przejmuj się, w ogóle tak, odbierajmy od siebie. <laughs> Asia mówiła tak, nie przejmuj się, będzie pauza, będzie y, dziura, nie przejmuj się, jedź. <laughs> Ja powiem tak, y, pewnie spadkobiercom byłoby trudniej u nas, a nam jest trudniej u nich. Ja, wiesz, ja nie wiem, co mam ci na ten temat powiedzieć.
Nie, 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 no wiesz, no.
<laughs> A, ale chcesz, no siadaj.
Jakby nas nie było.
Ja już zamiatam się do, do domu.
My lecimy też już na, my lecimy na